Cześć, witajcie, jesteśmy Sebson i dzisiaj będziemy nagrywać sobie Fortnite'a i dzisiaj tylko taki krótki odcineczek, bo będzie jedna gra, że będziemy ciągle grać na przyjemny park, czyli jedną grę i będziemy tylko mieć loot z przyjemnego parku, więc możecie zostawić łapeczkę, subskrypcję z dzwoneczkiem, bo lecimy po trzydzieści subów, cztery suby brakuje, może pięć, ale jak cztery, no to cztery i I od, za dwa dni będzie odcinek z kolejnego tworzenia mapy, bo widzę, że wam się spodobało. A live z Fortnite'a albo odcinek z pełnego ekranu będzie za dwa dni, tak myślę. E, bo teraz mi się pomieszało, bo ch- chciałem zrobić dzisiaj e, tą od razu po szkole, ale coś nie, nie udało mi się, no i spróbuję jeszcze, a jak nie, no to pewnie za rok <laughs> na komputerze albo coś, więc no ja już nie przedłużam, lecimy na solo. I ktoś chce ze mną pograć, w ogóle aktualizacja była. Będę grał. Chciałbym z tego zrobić live'a, więc no fajnie by było, jakbym jutro zrobił i sobie pogramy na pewno z kolegą jakimś, może nawet z wami, jeśli ktoś ma dwa L, bo ja będę miał dwa L dzisiaj, więc no... Ale wątpię, żeby był ten live. Jak będzie ten live, no to bardzo super by było. Więc, no, a w tym roku lecimy po sto subów, więc fajnie było, jakby zostawiliście, bo sto subów w tym roku. Zobaczymy, czy nam się uda. Jak będzie no dziewięćdziesiąt albo ileś, no to też tam nic, bo no jakby zaliczymy to, bo to nie jest sto, ale no dziesięć, no to chyba się nic nie stanie, ale lecimy po sto. Bardzo będzie fajne, będzie, będzie bar, bar, bardzo, bardzo będę zadowolony, więc no. Jeszcze dziś, znaczy, jeszcze dzisiaj prawie nie grałem, więc taki mogę być nierozgrany. Lecimy na park i oczywiście najpierw lecimy po tą skrzyneczkę sobie. Ostatnio wygrywam ciągle, jak mam tą skrzyneczkę, więc no. Zobaczymy, czy zdążę. O, zdążę. Dobra, to lecimy na park. Ja muszę być przy tym telefonie i dlatego ja muszę popatrzeć, jak chociaż zrobić odcinki, bo tak, no źle mi jest bardzo, więc <laughs> możecie mi napisać. Będę codziennie, zawsze będę robił, jak będę odcinek, żebyście mi mówili, bo naprawdę chciałbym wiedzieć. Może być live albo odcinek.
Tylko coś tam już popatrzyłem, ale wątpię, żeby to mi jeszcze na moje konto przesłało, bo to wątpię tak, bo to nie jest moje konto teraz. Czy moje w Fortnite, ale tak to yy, nie Sebson Gracz, tylko inne, więc no. Chyba zdążę na przyjemny park. Nie no, zdążę. I na tą skrzynkę też chyba zdążę, chyba że ktoś tam poleci. Jak będzie spas albo skar, to super. Albo rakietnica. A jak będzie P M, to nie. I tylko jedną rundę, nieważne czy zginiemy, czy nie. Najwyżej się jeszcze tam przedłużę trochę, coś tam po, porozmawiam jak szybko. Ale wątpię, bo już tutaj doleciliśmy. O nie, nie, już ten leci. Ale nie, nie leci tam, nie? Czy leci? Leci. Kurde, nie no. Muszę pójść po coś. Ja tam, on już miał broń, słyszałem. A ja nie miałem nic. Kurde, on będzie miał spaza albo coś. Aj no. Jak się uleczę do fulla, no to już na dwa hity będziemy miał. Więc nie aż tak źle. A śledźcie kanał, bo może niedługo będzie jakiś live'ik. Więc śledźcie, śledźcie. A ja już nie przedłużam. Tutaj lecimy dalej. O, idealnie fulla mam. Dobra, o, Skara ma, słyszałem już. Mhm, bije się z kimś już. Tak, anonimowy trzysta dwadzieścia. Może ma cheaty, bo się nazwał anonimowy. <laughs> Nie no, nie zawsze. Musisz mieć cheaty. Kolejne. Dobra, nie ma M-ki, szkoda. Ale nie ma. Lecę. Aha, okej. Nie wiem. Ale super. Gościu tu jest. Fuck.
Dobra, sorry, że się nie odzywam. Złoty Scar, let's go. Sorry, że się nie odzywałem, ale się skupiałem. Dobra, teraz to winek. Złoty Scar jeszcze. Uj, nie pompa. Let's go. Dobra. O, już siedem minut trwa ten odcinek. Co jest? Jest nowy Scar w ogóle w tej aktualizacji. I'm a... I'm. On jest tam na dole. Dobra, poszedł. Chyba. Dobra, idę do Neymara. Może mi coś da ciekawego. A jak nie, to jak będzie dziesięć minut, to sobie skrócimy. Bo mogę tylko dwanaście minut znów mi pokazuje. Więc już nie potrzebuję. Dobra, jak będzie dziesięć minut, no to robię przerwę. Nic, nic. Dobra, to strzela gościu, widzę. Dobra. Jem laga przez chwilę. Dobrze, że mnie nie zabił. Dobra. Jest. Jak, go, jak wejdzie, to ja go zabiję. Dobra. Jak go zabiję, no to... Dobra, gdzie ty jesteś? Mam pytanie. Naprawdę. Same heady.
A ej, ja go strzelam, a... O. No, z amunicji straciłem, ale nie ma też chyba. Dobra, to my ro- jak... Chwilkę, zabuduję się zaraz. Dobra, nie masz, nie masz. To ja robię cięcie i widzimy się, kiedy zginę. Albo wygram, więc no. No nie, już jestem dziesiąte miejsce. Ja bym to wygrał, bo było tu bardzo dużo ludzi. Ale taki jeden spoceniec był, narciarka. I mnie zabił niestety. Więc no, dziesiąte miejsce, więc no, o, to jest ta właśnie nowa, więc chwilę. Trochę ściszę, żeby <laughs> było mnie słychać. Więc dziękuję za oglądanie i co? Widzimy się za dwa dni z Brawla albo w Forta znów, albo z Live'a, więc pa!